Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku z Total War Warhammera trzy, kampania Tyrionem.
Ready to serve.
Na czym my skończyliśmy? osiemnasta tura
Alario.
przeminęła z wiatrem. Jesteśmy w dziewiętnastej turze. Mamy tutaj naszego głównego lorda. Wydaje mi się, że nim się wycofamy z oblężenia.
Sunfang hungered. I lust for battle.
Nie, nie kontynuuj.
Ulfwan.
Tym lordem wycofamy się z oblężenia.
Retreat.
Tak.
Shield against the darkness.
O, niech się wycofa tych jednostek.
Onward.
Weźmiemy sobie obozowanie.
Tyrion, heir of Aenarion.
Może nawet nie obozowanie.
I live to serve my queen.
Wrócimy sobie do settlementu i uzupełnimy te jednostki.
Servant of the king.
Nie możemy nic zwerbować. No dobra, to poczekamy jeszcze.
I am honored.
Tą armią myślę, że popłyniemy tutaj po skarb.
How can I assist? Entering the garrison.
Ale to myślę, że w następnej niech tutaj te jednostki jeszcze się zregenerują tak do, tak do pełni.
I second this.
No okej.
To anger and slow to forgive.
Okay. W międzyczasie piraci chcą pakt o nieagresji. <laughs> Oj, nie ma opcji. Wycinamy ich w pień. Okej, jesteśmy po przeskipowaniu tury. Myślę, że ta armia sobie jeszcze chwilę posiedzi, porekrutuje się, porekrutuje się, pouzupełnia się do końca.
Your behest?
Może weźmiemy im jedną jednostkę jakiejś kawalerii, żeby mieli na wszelki wypadek.
Shield against the darkness.
Oni tak samo, oni muszą siedzieć, czekać.
Can't be done.
Dobrze, niech tak będzie, niech siedzą i czekają na odnowienie jednostek.
Her servant.
I skipujemy dalej. Dobra, jesteśmy po przeskipowaniu tury. Dobra, jesteśmy po przeskipowaniu tury. Widzę, że stało się coś, na co gorąco liczyłem.
That is not warranted. It shall be done.
<laughs> Odpuścili sobie ten settlement. Sobie go z ogromną łatwością przejmiemy. Stracimy jedną jednostkę piechurów. Zróbmy tak, że na razie okrążymy.
I am ready to fight.
Połączymy te dwie jednostki w jedną, żeby uzupełnić tamtą jedną jednostkę i
Seal. Attack. Bring me battle.
skip.
This place is ours.
I pyk, i elegancko.
Alarielle's champion.
Tu sobie weźmiemy rozporządzenie pod handel. Okej, fajnie, fajnie, fajnie. I tutaj ta armia niech się uzupełnia jeszcze.
Shield against the darkness.
A w następnej turze dotniemy te dwie jednostki.
Your orders? Not this, officer. Ulthuan Prince.
A tą armią popłyniemy tutaj po skarb.
I serve the king.
W momencie jak przepływamy po skarb, możemy, mamy wybór albo zdobyć większą część skarbu, tylko że to tej części skarbu pilnują piraci, albo wziąć mniejszą i uniknąć walki. My nie unikamy walki.
The Asur follow strength.
Hmm, mamy łatwe zwycięstwo. Aha, łatwe zwycięstwo. Co prawda straciliśmy dwie jednostki, ale myślę, że pieniążki nam to wynagrodziły.
Freedom.
Z tej walki dwa i pół tysiąca, a za to osiem. Dobra, to wracamy sobie do, do Lothern.
Your command?
Musimy poczekać dwie tury, żeby ulepszyć jeszcze bardziej nasze miasto.
Your instructions?
To myślę, że w międzyczasie damy mu jakąś jednostkę.
At your service.
No, tylko pytanie, co możemy ci fajnego dać?
Ready to serve.
Dajmy ci dwie takie jednostki, dwie takie. Naszemu Tyrionowi, jak i tak siedzi i czeka.
Servant of the king.
Hmm, no za dużego wyboru nie mamy. Dajmy mu dwie takie jednostki może. Jedną taką, te oddziały połączymy i damy mu jeszcze jedną straż morską z Lothern z tarczami. Dobra.
Defender of the Phoenix Throne.
Technologia. Wieżę magów musimy zrobić. No to zróbmy, żeby się robiła wieża magów. A w międzyczasie podrzucimy ulepszonko pod... No może pod wszystko. Plus pięć procent prędkości. Może być. Mamy umiejętność do rozdania.
Your orders are reasonable.
No to, to jest u kogo? U naszego drugiego lorda. No to żeby sobie radził lepiej w, w, w walce w zwarciu. I skipujemy dalej. A może zanim skipujemy, to tylko powiem, że jestem ciekawy, jak szybko armia piratów stąd dotrze do nas.
You called?
Bo tu z pewnością już się zrekrutowała nowa armia. No ale zobaczymy wkrótce. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tutaj coś wykonanego. Piractwo. Przychody z handlu morskiego. Plus dwadzieścia pięć. A, plus dwadzieścia pięć strat. No okej, dobra.
Prince of Ulthuan.
Nie przejmujemy się tym zbytnio. Tutaj czekam, aż tam się zrekrutują. Zrekrutowalibyśmy mu więcej jednostek, ale niestety mamy bardzo mały przychód.
Lethal grace given forth.
Okej, dobra. No to tnijmy sobie tutaj tych piratów, którzy sobie obozują.
Champion of the Ever Queen. For my queen!
Myślę, że takiej gry nie ma co grać. Dajemy auto.
Sunfang hungers! They are free to go.
I bierzemy pieniążki i wpływy. O, ktoś tam, tam jeszcze przeżył. Nie na długo.
Tyrion, heir of Aenarion.
A, sam lord.
I lust for battle!
Szybko stracimy tego lorda. I elegancko.
The Reaper, entering the garrison.
To będziemy się chcieli tutaj wrócić. Zreplaniszujemy mu jednostki. I podejdziemy do bitwy o przedmiot. O kieł słońca. No ale to najpierw musicie się zreplaniszować.
Tyrion, we shall not rest.
Może nawet zrobimy tak. O, i elegancko. I niech się replaniszują.
Protector of the Everqueen. Lord Of Ulthuan.
Tutaj jeszcze jedna tura. To poczekamy sobie tą jedną turę i ulepszymy sobie Lothern. Okej. A, jeszcze mamy punkty do wydania.
Shield against the darkness.
Dobra, najpierw u Tyriona.
Ready for orders.
Co możemy ciekawego mu rzucić? Utrzymanie minus dziesięć procent i minus dziesięć spaczenia w prowincjach, w których się znajdujemy.
How can I assist you?
A dla drugiego lorda damy siłę lwa, dyscyplina plus dziesięć. To będzie dobre. O, nasz czarodziej, nasza czarodziejka w sumie. No to ulepszymy jej jeszcze bardziej kometę. Kometa jest na maksa, potem może łańcuchy błyskawic. No po prostu lecimy wszystkie te cztery umiejętności, żeby mieć na maksa. A potem się zobaczy. No potem już będzie randomowo. No potem może jeszcze tu wyszukiwanie przedmiotów, bo to może się przydać. Tak, to musimy czekać turę.
Asur Prince.
Dokładnie. No to poczekamy sobie tą turę. I widzimy się niebawem. Dobra, i co my mamy tu dalej? Wykorzystujemy sobie od razu pieniążki do budowy. Oni tu jakoś za bardzo nie chcą podejść. No dobrze. Z wami jak wygląda Konfederacja.
My life. Do not expect pleasantries.
Dalej czekamy.
The def-
Okej. Dobra. Szybka umowa. Z wami chcemy pakt o nieagresji.
Talk to me.
Chcemy jak najbardziej od razu.
You commune with on behalf of.
Umowa handlowa, dostęp wojskowy.
I shall.
Daj wszystko, co tylko możesz. Mają takich samych wrogów, czyli mroczne elfy, co nam bardzo pasuje.
Lady of Ulthuan.
Z wami pakt o nieagresji, dostęp wojskowy też sobie weźmiemy.
I bid you welcome to the court of the... Of course.
No i to byłoby chyba na tyle z szybkich umów, jakie możemy wziąć.
Can I offer assistance?
A nasza główna armia jeszcze czeka.
Shield of Alarielle.
No, myślę, że dwóch tur nie będziemy czekać. Po jednej turze sobie przystąpimy do bitwy.
Can I offer assistance?
Wami możemy się ruszyć. Skarbca nie mamy, żeby wam powiększyć armii.
I see the winds.
Myślę, czy by jej tutaj nie przeatakować. Bo z nią nie możemy się konfederować, a zajmuje no połowę Ulthuanu, jakby nie było praktycznie.
Defender of the Everqueen.
No, może nie połowę, tylko jedną czwartą. No ale dobrze, dobrze.
Master of high magic.
To sobie czekaj, albo może popłyńmy tobą w morze.
Prince. Journey.
Zobaczymy, co tam piraci knują.
Not by my hand.
Czy coś zobaczymy. Tak, widzimy armia. Ich główny lord i bohater. No dobra, to skipujemy. Okej, i po zakończeniu tury pojawiła nam się, pojawiło nam się wydarzenie. Tutaj możemy wydać punkty wpływu albo zyskać. Zyskać za niestety unbuffy. Unbuffy? Tak się mówi? Kto wie. Za przeszkadzajki. <laughs> No cóż, weźmiemy sobie to, bo chcemy mieć... O, bardzo fajnie. Bo chcemy mieć jak najwięcej punktów wpływu.
Ever loyal.
Tu sobie siedzą. Niech sobie siedzą. Czy my widzimy tutaj na morzu jakiś skarb? Nie, niestety nie widzimy. To wrócimy sobie tą armią na razie, na razie do Lothern.
Going ashore.
Tą armią wyjdziemy z settlementu i teleportujmy się.
I live to serve my queen.
Teleportujmy się do misji. O, będziemy tu walczyć z elfami. Nasi sojusznicy. No ale dobra, lecimy. No dobra, jesteśmy, to zaczynajmy bitwę.
This is a sad day for Ulthuan, when Asur fights Asur within sight of the White Tower. Bel-Corhadris would surely weep, as I will for the dead that I slay this day. But make no mistake, I will reap a toll, for my honor has been called into question. The offense must be sated, and only then shall I take up Sunfang to fight the true enemies of the Phoenix Throne.
Okej, zatrzymałem sobie, żeby móc rozmieścić wojska. Tak wcześniej patrząc na mapę, obstawiam, że stąd przyjdą ich posiłki, także tu ustawimy sobie z sześć, z sześć jednostek łuczników, żeby do nich strzelali. Oni mają artylerię, duży zasięg. Będą mogli nas bardzo ładnie stąd ostrzelać, także tędy sobie puścimy kawalerię, żeby wjechała w ich plecy. Pytanie, czy my jesteśmy od razu w ich zasięgu kawalerii, tym kawalerii, kawalerii artylerii, artylerii? Nie, nie jesteśmy, także myślę, że tu się poustawiamy i zobaczymy, czy oni po nas przyjdą. Także na początek grupy kontrolne, piechota, tu jest pojedyncza, pojedynczy łucznicy, reszta łuczników i nasza jazda. Dobra, no to ustawiamy was z przodu. W tą stronę ustawimy was. Ok, tu ustawimy sobie jeszcze cztery jednostki. Myślę, damy piątą na wszelki wypadek. Cała reszta niech ustawi się tutaj. Piechota przed nimi niech się ustawi. Lord równo z nimi, mag z tyłu. A nasza jazda jest tutaj, czyli nasza jazda po prostu... Nie wiem, gdzie ona jest. Tam gdzieś jest. Dobra, nasza jazda niech leci w krzaki. Zobaczmy, czy będą stać. Będą stać i się patrzeć. Ciekawe tylko, w jakim tempie przyjdzie im wsparcie. Dobra, no nasze się jednostki ustawiają.
No jeszcze nie wychodzą. O, stamtąd idą ci mistrzowie wiedzy tajemnej. Dobra. Kawalerię na razie sobie tutaj zostawimy. Ona jest na razie niewidoczna, bo jest w lesie. Niech sobie tutaj stoją. No i czekamy, niech podejdą pod nasze jednostki. To jest oddział przeciwpiechotny. Mają naprawdę spore obrażenia. I dwa następne <laughs> takie oddziały. A jeszcze bohater przeciwpiechotny. No dobrze, damy sobie ze wszystkim radę, na spokojnie. Oni się ustawią z nimi do szeregu, czy będą szli na nas prosto? Będą prosto na nas szli. Dobrze, no zapraszamy. <laughs> Oj, niech tylko podejdą. Niech tylko podejdą w nasze jednostki strzeleckie. Ich wycofam na tyły tutaj, żeby mieć jeszcze większą siłę strzału. Okej, kawalerię możemy puścić do przodu. Może wróg jej nie zauważy. Okej, to lećcie kawalerią w artylerię przeciwnika. Ale tu już możemy lecieć normalną prędkością.
Silver Helms! Shadow! Advance!
Dobra, to jakieś zaklęcie poszło.
Weapons ready! We go! We away!
Wycofajmy się kawalerią i jeszcze raz.
Warrior!
Tutaj z kolei te wszystkie jednostki.
Archers! It will be done. Orders received. We will obey. Orders received. As you say.
Niech się tak obrócą bardziej.
Advance!
Okej, oni jakoś bardzo dziwnie idą.
Heir of Aenarion!
Trzymają się na, na bardzo niefajnej odległości.
Archers! As you say. Acknowledge. Asa, attack!
Dobra, to nie chcą do nas podejść, to my do nich podejdziemy.
Spearmen! Asuryan guides us! Asuryan guides us!
Following Ethua.
I zacznijmy w nich ostrzał.
Silver Helm!
Dobrze, niech nasza jazda się wycofa.
Forward! Quickly now! Asa forward! Serve the king!
Tam zrobiła bardzo ładną robotę, e, ubijając ich artylerię.
We advance!
I ta jednostka wjedzie w jednostki łucznicze naszego przeciwnika.
To battle! As you say, without fail.
To wy przyatakujcie tam, a wy tam.
Lothern Seaguard!
Nie wiem, dlaczego oni tak bardzo źle podeszli pod nich.
Tireless! For duty! Orior!
Chyba sobie wstrzymamy na chwilę. Zobaczymy, co tu się dzieje. Dobra, nasza konnica się dobrze spisała, niech się wycofa, jeśli tylko będzie mogła. Te jednostki niech sobie strzelają w lorda. Te dwie niech podejdą po prostu. Oni tam już idą. Wy przeróbcie się na... Przeróbcie się na jednostki walczące w zwarciu i przytrzymajcie ich trochę. O, uderzymy w nich kometką. To brzmi jak naprawdę dobry plan. Co prawda nasza jednostka jest w samym środku tego zaklęcia. Ale co z tego. Dobra, wy podejdźcie pod nich, wy zatkujcie ich z mieczami. Ostrzał ogólnie na jednostki. Tu bardzo nieładnie się zgrupowali. Się wycofajcie, ty zostań, ty idź do przodu. Nasz lord na lorda przeciwnika. Te jednostki coś tam ostrzeliwują. A w lorda mieli strzelać. To niech sobie tam strzelają. Nasza, nasza jazda się wycofała. Bardzo ładnie, to niech wleci z powrotem w jednostki strzeleckie naszego wroga. Dobrze, zobaczmy, czy możemy gdzieś rzucić kolejny czar. Myślę, że tutaj będzie ładne miejsce. U. Pięknie, pięknie. Oni też robią dobrą robotę. Wy ich przytrzymajcie, ty przytrzymaj lorda. Tutaj co się dzieje? Wy możecie iść im na plecy. Zostanie tutaj nasz lord czarodziejka nasza niech się wycofa. Ona nie powinna być tak blisko jednostek wroga. Dobra. Nasze jednostki strzeleckie niech zajmą się tym, co tam podchodzi. I wy też się tam zajmijcie. Ta jednostka łuczników jest już wolna, niech zacznie tam jak najszybciej ostrzał. Aby sobie poradziliście, to ostrzał tam. Wy wspomożecie tą jednostkę. Ta jednostka sobie poradziła, ale od razu już na plecach ma jednostkę przeciwnika. Tutaj nasza kawaleria jest rozproszona. Zbierzcie się w kupę.
I przeatakujcie tamtą jednostkę łuczniczą. Tutaj ich trzymamy bardzo ładnie. Nasza czarodziejka się wycofuje i o to właśnie chodzi. Czy gdzieś jest to potrzebne? Wam rzucimy, żebyście się trzymali. Musimy go ulepszyć, on niech leci w to. Tu się ładnie dzieje, tutaj sobie też ładnie daliśmy radę. Dobra, ci łucznicy mogą tutaj im pomóc. Wy walka w zwarciu i na ich bohatera. Wy się bawicie z ich lordem, to pobawcie się z nim wręcz. Wy ostrzał na jednostki łucznicze, ostrzał na jednostki łucznicze, ostrzał w piechotę i ostrzał w jednostki łucznicze. Wy się tu fajnie bawicie, widzę. Was zostało nie za dużo, już was zostało. Wycofajcie się i ich szarżujemy. Tu jeszcze idzie ich lord. No, chce, to niech przyjdzie. No tu już im praktycznie wszystko popadało. Tutaj się trzyma ta jednostka jeszcze dosyć dobrze. Walniemy w nich piorunem. Piu. Dobra, trzeba tutaj wszystkiego pilnować, żeby za szybko nie szło.
Acknowledge.
Dobra, wy możecie w to, wy możecie
For our ancestors!
Kill them!
w to.
Without fail!
Jedna jednostka może im pomóc. Tyrion niech się tutaj bawi.
Heir of Aenarion. For the king!
Oni niech lecą w nich.
Acknowledged.
Oni tutaj też się dobrze bawią.
My power is yours.
Ty się wycofaj.
Attack!
No, ta jednostka nam pada bardzo niedobrze.
Asur, move!
Ta jednostka też powinna się
Loyal!
Orders received.
wycofać. Trzy jednostki niech wspomogą.
We will obey.
I go then.
It will be done.
We will obey.
Dobra, wy się tutaj z nimi zabawcie.
Asur warrior.
Tyrion tutaj niech się zabawi. Może bardziej tutaj z nimi.
Seal!
Wy się tutaj z nimi bawicie.
For order!
For duty!
Dwie jednostki niech się tam pobawią.
Understood! For the king!
Tak, wy was cofniemy, może tam się bardziej przydacie.
Moving out! We go!
Oni się wycofują. Dobrze, mam nadzieję, że przeżyją.
Draw back! For the king!
Ale tak, ta jednostka jest tutaj.
Understood.
Niech strzelają im w plecy.
It shall be done. To the fray!
Oni też.
To battle!
Oni tutaj gdzieś. Pełen do walki w zwarciu damy którejś z tych jednostek.
Champion of Alarielle.
Dobrze, oni tutaj kończą lorda.
Silver Helms! March!
Silverhelms, niech się wycofają.
Moving out! The winds Lothern Sea Guard!
Wy sobie postrzeliwujcie ich. Tutaj te dwie jednostki się poddały, to się pobawcie z
Without fail, we will obey.
Death to all!
nimi. Ale widzę, że już tutaj tracą dyscyplinę i uciekają. Dobrze, to nasz lord niech leci tutaj.
Servant of light, attack!
Tutaj też bardzo ładnie poszło. Wycofajcie się w to miejsce.
Apace! It shall be done!
Nasza jednostka łucznicza niech stoi jak stoi.
To battle!
Oni sami do nas podejdą.
Heir of Aenarion!
Tu się skup na ich bohaterze.
Archers! Loyal! Asuryan guides us!
Przejdźcie tutaj wy.
Acknowledged! Move!
Przeżyliście jakoś w dziesięciu.
Onward!
Acknowledged!
Bardzo dobrze.
Lothern Seaguard. Death to all! Understood! Without fail.
The enemy!
We are your death!
Mają dość mocną niezłomność, to trzeba im przyznać. Oj, w plecy to został naprawdę bardzo poważne obrażenia. Ostatni. I wycięci w pień.
Sword of the Asur!
Dobra, wy się z nim bawicie, wy możecie się po prostu wycofać.
Archers! Swiftly!
O, ta jednostka też nam przetrwała, to się wycofajcie bliżej naszych.
Swiftly! It will be done!
Wy sobie postrzeliwujcie tą jednostkę.
We are broken!
No okej. No i mamy łatwe zwycięstwo. Dobra, jesteśmy już po walce. Na szczęście nic nie straciliśmy. Tutaj widzę, było blisko, zostało ich <laughs> tylko pięciu. Uzupełnienie albo pieniążki. Weźmiemy pieniążki.
They are free to go.
Tutaj nasza armia nie jest zagrożona. Także wejdźcie sobie do settlementu, żeby się...
Shield against the darkness.
Widzicie? To jest to, co mówiłem, pięć na dziewięćdziesiąt ich zostało. Dobrze, tu się zrekrutujecie z powrotem. Mamy dość pokaźną sumkę, możemy coś poulepszać.
It shall be done.
Tutaj wzniesiemy lepszy budynek. Tutaj się dobrze dzieje, tutaj też, to możemy wam dać budynek pod rozwój.
The Asur are troubled.
Ta armia niech sobie wraca.
Lord of the Phoenix Court.
I tak, możemy rozdać punkty dla naszego głównego lorda, dla Tyriona.
Protector of the Everqueen.
Mamy dwa punkty do rozdania, to lecimy i w pancerzyk i dla maga w łańcuch błyskawic.
Tyrion, heir of Aenarion.
No i okej, jesteśmy po skipowaniu.
The Reaper.
Myślę, że tą armię wyślemy. O, tu coś nieprzyjaznego chyba jest.
The weak scream for mercy.
Tak, to są już mroczne elfy. O, tutaj też. No to myślę, że wiemy, jaki będzie nasz kolejny cel. <laughs> Dobrze, ta armia niech sobie wraca do Lothern.
I serve the king.
Lothern się ulepsza, mamy wieżę magów. Dalej pod rozwój. Ulepszamy budynek pod przychody i tu ulepszamy po prostu miasto. Ok, możemy dać nową technologię. To jednak cofniemy sobie któreś z tych ulepszeń. O, na przykład to pod rozwój. I zamiast tego wrzucimy sobie ulepszenie, żeby odblokować kolejne drzewko rozwoju. I za to będziemy mieli minus sześć do werbunku. To sobie weźmiemy. No i co?
Awaiting order.
Ta, ta armia się rekrutuje. Pieniążków nam za dużo nie zostało, to za dużo jednak wam nie zrekrutujemy.
Ready to serve.
Ale na pewno damy wam jakąś kawalerię. Dobra. Tak, co się stanie w następnym odcinku? Czy piraci uzbierają bardzo potężną armię i przyjdą nas podbić? Zobaczymy w następnym odcinku.
Lord of the Phoenix Court.
Zapraszam was oczywiście do zostawiania komentarzy, łapek w górę, subskrypcji. I gorąco was zachęcam do tego, żebyście mi dali znać, czy byście chcieli więcej odcinków, na przykład właśnie z Total War'a, czy bardziej z The Last of Us, czy może z jakiejś innej giereczki. Za trzy dni wchodzi na Steama Stalker dwa, to myślę, że też będzie ogrywany. Także życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku.